Witam na czwartym tygodniu, który okazał się być najlepszym tygodniem jak do tej pory, mimo skręconej kostki, bo podczas chyba czwartkowego biegania sobie skręciłem kostkę. Po prostu było dużo śniegu w lesie i wystawał dosyć wysoki korzeń i po prostu na niego nadepnąłem. Noga mi się przekręciła, no i, no i kurde, było niefajnie. Także wszystkie treningi siłowe i biegowe po tym odpadły, chociaż zrobiłem w sumie w końcu w niedzielę jeszcze jeden siłowy, bo dosyć szybko się regeneruje ta kostka. Zostawiłem ją bez usztywnienia, także jest, jest ok. Z ważniejszych rzeczy, no to usprawniłem sobie jeszcze Excela. Dodałem parę rzeczy i no, z każdym tygodniem ten Excel mi się coraz bardziej podoba. Kupiłem nowy mikrofon, na którym teraz nagrywam, z S P C S M dziewięćset, także no jestem zadowolony, no bo już ten wcześniejszy mikrofon to było jakieś nieporozumienie. Zainstalowałem sobie też DaVinci Resolve'a, bo do tej pory montowałem na HitFilmie, ale nie wiem czemu, jak zmieniałem ustawienia z Full H D na po prostu ustawienia wertykalne, jak wyeksportowałem, no to wszystkie filmy miały znak wodny, nie wiem czemu. No i stąd ta decyzja, żeby przejść na DaVinci. No i DaVinci chyba jest lepsze, z tego co widzę. No jest więcej do nauczenia, ale, ale na dłuższą metę na pewno będzie lepsze. Wygrana na Borussii, progresja, także, także też spoko, no bo w sumie to prowadzić dwie progresje i jednocześnie to jest trochę przypał, trochę ryzykowne, no to teraz mi tylko zostało A E K, Ateny i oni chyba grają dopiero za miesiąc, więc może jeszcze sobie coś, coś znajdę do grania w międzyczasie, chociaż już yy, było ciężko ostatnio znaleźć te drużyny, więc nie wiem. No i co, nauczyłem się nagrywać te shorty i dodawać do nich yy, napisy, no i będę to wszystko robić w DaVinci, bo no wydaje mi się, że tam to jest po prostu najbardziej przejrzyste, a nie jak w niektórych programach, że się nie da w ogóle tych napisów przesuwać, tam trzeba wpisywać numerki, żeby się napisy przesunęły, a w DaVinci można sobie po prostu przesunąć tam, gdzie się chce. No i w tym tygodniu się skupiłem na nadrabiania zaległości, tak, bo jeśli chodzi o właśnie filmy szachowe i angielski, no to tam słabo to wypadało. Zresztą jeszcze zaraz pokażę, jak to wyglądało tydzień po tygodniu, więc no w zamian z, za to, że nie biegałem, no to właśnie wrzuciłem sobie te angielskie i te filmy do nagrywania, no bo siłą rzeczy mi się zrobiło więcej czasu po prostu. A No, co do angielskiego, fajną stronkę znalazłem, naprawdę fajną stronkę, yy, o której też chyba nagram yy, jakiś filmik później, bo ona jest naprawdę warta polecenia, także jak kogoś będzie interesował, no to, to myślę, że fajną opcję też pokażę. Co do poprawy, no to na pewno wstawanie. Wstawanie jest na pewno do poprawy, bo jak do tej pory przez ostatni tydzień to ja chyba ani razu nie wstałem przed siódmą, a powinienem koło szóstej trzydzieści, także no jest lipa. Jest lipa, no i to jest do poprawy. <clears throat> Co prawda też mi jest ciężej w ogóle zasnąć, bo, bo nie biegam i mam więcej siły, a jak biegałem, to naprawdę sobie zasypiałem kurde w dziesięć minut, a teraz się czasem wiercę. Więc no widać, widać straszną różnicę między bieganiem a nie bieganiem. No i na pewno muszę jeszcze wstawić do tych statystyk, które zaraz pokażę, średniej wagi, bo nie wiem czemu nie wstawiłem, no ale, ale muszę to zrobić. <clears throat> Także przechodzimy do statystyk. No, że zostało sześćset siedemdziesiąt dni do końca. No i jest to, o czym mówiłem. Nawet czuję, że ten tydzień był dobry. I ta ocena by była dużo lepsza, gdyby nie fakt, że tam we wtorek właśnie chyba miałem, sobie dałem dwa, dwa na dziesięć, bo trzy na dziesięć już nie pamiętam, no i ona tak zaniża, ale reszta tygodnia naprawdę fajnie, fajnie szło. Jeśli chodzi o właśnie o te filmy, zadania szachowe, no to też sobie dodałem do statystyk, żeby też to widzieć. To jest dosyć ważne. Mm. No, angielski siedem na trzy. Angielskiego mam robić tak właśnie półtorej godziny w tygodniu. Wiem, że to trochę mało, ale, ale myślę, że no nie, nie, nie najgorzej, tak. Też ym, nie może być tak, że angielski mi zajmie, kurde, pół dnia. Yy, no tak, ale, ale siedem, siedem razy pocisnąłem, yy, więc yy, od razu się to też nadrobiło, tylko już mam dziesięć na dwanaście. Treningów akurat się złożyło, że mam szesnaście na szesnaście, czyli też wypełnione. Tak się właśnie skupiałem, żeby wy-, wypełnić to wszystko na zero albo trochę podbić. No to nie chodzi o to, żeby cały czas wychodzić na zero, tylko żeby no, trochę więcej niż powinienem robić. No najgorzej wychodzi w zadaniach szachowych, bo tego nie liczyłem, ale teraz już mam też ustalone, że po prostu trzydzieści minut razy trzy w tygodniu i myślę, że to powinno wystarczyć na ten moment. Chyba to wszystko. Jeszcze zobaczymy sobie Excela. No, na ten moment to wszystko. Także do następnego.